Jesteśmy tuż po premierze filmu Ania. No, na mnie zrobił niesamowite wrażenie, jestem ciekawa twoich.
Wiesz co, ja złapałam się na tym, że przez pierwszą połowę filmu w ogóle cały czas siedziałam tak, nie mogłam przestać się uśmiechać, a później nie mogłam przestać płakać. E, więc na takie dwie części podzieliłabym ten film, jeśli chodzi o stan emocjonalny widza. E, oglądając ten film, człowiek sobie uświadamia, jak, jak, jak bli- blisko, jakąś bliskość się czuje z tą kobietą, której już dzisiaj nie ma, z którą ja osobiście miałam niewiele wspólnego, bo, bo spotkałyśmy się trzy razy w życiu i za każdym razem byłam oczarowana jej pięknem i osobowością, a w tym filmie, w tym filmie wybrzmiewa coś, coś, coś bardzo, bardzo silnie oddziałującego. To, że ona miała przepiękne, silne, otwarte serce, takie pełne życia. I no, bardzo, bardzo trudno nie, nie zadać sobie takiego pytania, dlaczego tak się to musiało stać, dlaczego tak się to potoczyło w jej życiu, w, w życiu kobiety, która kochała całym sercem, która potrafiła żyć pełnią życia, która miała w sobie taką niesamowitą jasność, pogodę ducha, radość, przyjemność z, z życia, z bycia, z tworzenia, z, z kreowania pięknych ról, ale też z, z bycia matką, z, z tego czerpania garściami. Zawsze wydawało mi się, że, że to jest właśnie przepis na długowieczność.
Powiedziałaś, że spotkałaś Anię trzy razy. Mhm. E, czy ty pamiętasz te spotkania? Czy pamiętasz, kiedy poznałaś Anię Przybylską?
Tak, pamiętam, że to było prawdopodobnie w Poznaniu i to było... Um, to był jakiś taki event z bardzo wielką pompą zorganizowany, gdzie Ania e, chyba miała kontrakt reklamowy z którąś z marek e, e, słodyczy i ona była za princesę przebrana. Product placement. Nie zdradzę, jaka to była marka, ale, ale Ania była princesą.
Była batonem.
Wyglądała przepięknie, po prostu jak taka żywo wyciągnięta z bajki księżniczka. No ja wyobrażam sobie siebie, że stałam wtedy z otwartą buzią, patrząc się i chłonąc tę energię, którą miała w sobie. Ja wtedy byłam z takim um, performancem tanecznym i, i to mi najbardziej utkwiło w pamięci właśnie to spotkanie. To jak po raz pierwszy zobaczyłam ją na żywo. Um, ja jeszcze wtedy nie byłam rozpoznawalną, znaną osobą i, i to była dla mnie taka, tak, tak, ta, takie spotkanie z prawdziwą gwiazdą, z prawdziwego zdarzenia.
To, o czym mówiłyśmy chwilę przed włączeniem kamery, to mam wrażenie, że Ania była taką osobą, która ja mimo, że nigdy, bo jeszcze wtedy nie byłam w showbiznesie, więc nawet nie miałam okazji porozmawiać, czego tobie zazdroszczę, e, ale mam wrażenie, jakbym ją znała. To pokazuje ten film. Tak, tak, tak się człowiek czuje. Jakie są twoje tutaj wrażenia? Czy się zgodzisz?
Pewnie, ale wiesz, jak słuchałam wypowiedzi tych przyjaciół Ani i bliskich osób i, i każda, ka-, każda została z jakimś takim olbrzymim niedosytem, więc wydaje mi się, że to jest taki pie-, pie-, piękny przykład pięk-, przepięknego człowieka, który po prostu jak długo z nim nie przebywasz, to nadal chciałabyś, chciałoby się więcej. I ten, myślę, że, no, że odeszła za wcześnie i wszyscy z tym niedosytem zostaliśmy po prostu.
Widzę łzy w twoich oczach, czuję to samo.
No, bo jakoś tak, kurczę, człowiek się stara być jakiś mądry, coś rozumieć i jakoś wydaje mu się, że jest świadomy, a cały czas, no, tak ciężko jakoś to sobie wytłumaczyć, no.
Co jest piękne i to jest chyba doskonałe, myślę, podsumowanie, że pomimo tw- łez yy, w kącikach oczu widzę także uśmiech na twojej twarzy i takie też wrażenia pozostawił we mnie ten film.
We mnie też. Obejrzyjcie Państwo, naprawdę warto.